Jabłka i ciasto francuskie to połączenie idealne. Można je przygotować na wiele sposobów, ale ja dziś zapraszam Cię na pyszne i bardzo proste rogaliki z dwóch składników. Jabłka w tym wydaniu smakują jak rozpływający się w ustach budyń otoczony chrupiącym ciastem francuskim. Czy nie brzmi to przepysznie? Napisz w komentarzu, czy próbowałaś już takich ciasteczek z jabłkami. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Zaczynajmy!
Jabłko obieram i kroję na mniejsze kawałki. Ja użyłam do tego krajelnicy do jabłek, ale jeśli nie masz takiej, użyj noża i za jego pomocą pokrój jabłko. Pamiętaj, aby wydrążyć gniazda nasienne. Ciasto francuskie rozwijam i kroję w średniej grubości pasy. Następnie paskami owijam cząstki jabłek. Ciastka przed upieczeniem schładzam w lodówce, aż ciasto francuskie stwardnieje. Przed pieczeniem ciasto smaruję roztrzepanym jajkiem, aby po upieczeniu miało ładny kolor. Ten krok możesz pominąć. Ciastka piekę w 220 stopniach Celsjusza, grzanie góra-dół przez około 15-20 minut. Napisz w komentarzu, czy lubisz takie proste przepisy. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Smacznego!